No, ładnie przyłożył.
A się szczur szedł.
No. To chyba szło wsiadł. Kurwa! Mocniej, żeby by on go ciągnął.
Gorące brawa. Wojciech Dziadzio.
No.
Rafał Brzeziański.
Ale numer za teraz odstawił. Ja...
Bramka! Brawa! Brawa! Spalony był na
Kurwa, łapie wszystko. Kurwa, brakło mleko, deczko brakło, żeby kurwa.
Brakło, brakło.
O, teraz lewa noga, brama.
No tak, puknie teraz.
O kurwa. Ja pierdolę, ale przy teraz nie nowy.
No nie, no nie no.
Kurwa, nikt nie szedł do niego.
No, on sam jest, on se ustawiał piłę.
No to właśnie.
Kurwa, jeszcze mu obrońca mu wyliczył.
No.
7 minut. Kapitan.
To patrzcie. Ja do bramy tam.
Je! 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 6, 6, 6! 206 za wieś!
No!
A weź, ja ci...
Dobrze robi, no co robi już, teraz już co ma robić?
Dzieński szedł mu, Dzieński mu wchodzi.
Jedzie babcia!
Musi tak z minuta po czasie.
Siedź. Aj.
Witamy ze stadionu w Wiśniczu. Marcin Kalinowski. Przy mnie trener Szreniawy Nowy Wiśnicz, trener Siekliński. Panie trenerze, dzisiaj Szreniawa pokonała w niezwykle ważnym meczu lidera Poprad Muszyna 3-2. Po meczu, no, który można delikatnie powiedzieć, że był dramatyczny. W pewnym momencie wydawało się, że nie będziecie w stanie już chyba obronić tej wysokiej pozycji. Można by powiedzieć, że wróciliście z dalekiej podróży. Jak pan to ocenia?
Ja absolutnie nie oceniam tego meczu w taki sposób, dlatego że praktycznie cały czas mieliśmy przewagę. Dosyć spokojnie, kiedy prowadziliśmy 1-0, do momentu straty pierwszej bramki powinniśmy spokojnie prowadzić 3-4-0, mieliśmy zdecydowaną przewagę. No, dostaliśmy dwie bramki i to prawda, że byliśmy w trudnej sytuacji. No, przeciwnik oddał do tej pory dwa strzały i strzelił dwie bramki. Byliśmy w trudnej sytuacji, ale piłka nożna jest, jeżeli się wierzy, jeżeli się spokojnie pracuje, gra do końca i wierzy w swoje własne umiejętności, ma się jeszcze do tego charakter zwycięzców, to mecz się skończył tak, jak się skończył.
No właśnie, pańscy zawodnicy, tak mi się wydaje, stanęli dzisiaj na wysokości zadania. W najważniejszym meczu nie ugięli się pod presją tego konkretnego meczu, tego konkretnego wyniku i dali sobie radę. Czy jakoś ćwiczyliście jakoś specjalnie na ten mecz?
Moje podejście jest takie, jeżeli ktoś się boi grać w piłkę, ktoś się stresuje, to lepiej niech zmieni dyscyplinę, zapisze się na szachy. Piłka nożna jest dla mężczyzn, dla ludzi twardych. Jeżeli się chce coś osiągnąć, to po prostu tak się po prostu gra, tak się walczy do samego końca. I uważam, że no do tej pory jesteśmy zespołem, który jeszcze nie przegrał w tej lidze. Jeżeli nam szczęście dopisze i będziemy dalej grać tak, jak gramy, to na pewno myślę, że nam się to już nie zdarzy w tym sezonie.
Dzisiejsze zwycięstwo 3-2 z liderem, no, czym dla pana jest? Czy to już jest prawie że postawienie kropki nad i przy awansie? Czy...
Uważam, że to był kolejny mecz, w którym trzeba było zagrać dobrze i w którym trzeba było walczyć o 3 punkty. Zrobiliśmy, ja nie rozróżniam meczy, czy to jest lider, czy to jest zespół z ostatniego miejsca. Każdy mecz jest ważny, każdy punkt jest ważny. Jeżeli tak się podchodzi do tego wszystkiego, to efekt może być tylko jeden, że później się zajmie jakieś czołowe lokaty i my do tego dążymy. My się nie zastanawiamy, z kim gramy, jak gramy, chcemy grać swoje. I uważam tutaj, bardzo dziękuję chłopakom, że wytrzymali do końca, ja w nich wierzyłem do końca. Cieszę się, że ci, którzy weszli z ławki, również pociągnęli ten zespół do przodu. Jest bardzo fajny kolektyw, fajny zespół, no i z tego się wypada cieszyć.
Dziękuję bardzo i gratuluję zwycięstwa.